Cześć! Właśnie ruszyła 11. edycja Tech Awards, czyli największego i najstarszego wciąż organizowanego przez Komputer Świat plebiscytu dla marek powiązanych z technologiami, a ja z chęcią wyjaśnię Wam, dlaczego nie jest to błahostka. Nie dość, że jest to ogromny wysiłek organizacyjny, to jeszcze wszystkie główne nagrody w plebiscycie w zasadzie przyznawane są na podstawie wyłącznie Waszych głosów. W dzisiejszych czasach mam wrażenie, że to wręcz awangarda. Nie da się tu kupić zwycięstwa i na nic się zdają nasze wewnętrzne preferencje wśród redakcji, bo koniec końców to wy, nasi widzowie, czytelnicy, decydujecie o wyborze najlepszych sprzętów, programów, gier, usług w poszczególnych kategoriach i podkategoriach. I tak, żeby pozostać całkowicie fair wobec tych słów, muszę powiedzieć, że przy okazji wielu edycji pozwoliliśmy sobie tworzyć pojedyncze kategorie specjalne, w których to my, redakcja Komputer Świat, nagradzaliśmy najlepsze naszym zdaniem marki, ale po prostu też chcieliśmy mieć wtedy jakiś głos i nie były to nigdy główne kategorie, w których to też wy mogliście głosować. Uważamy, że w dobie rozdawania na lewo i prawo wszelkich możliwych nagród, laurów, certyfikatów, nagroda przyznawana demokratycznie, głosami czytelników, konsumentów, osób, które są naprawdę zainteresowane tym sprzętem, jest czymś wyjątkowym. Dlatego od tego chciałem zacząć i to podkreślić. A teraz cała reszta. Plebiscyt Tech Awards zadebiutował w 2015 roku, od razu zdobywając setki tysięcy głosów w pierwszej edycji, co ugruntowało jego dalszą, coroczną kontynuację. I tak do teraz, do obecnej 11. już odsłony. Główna zasada to dwuetapowość. Na początku my jako redakcja typujemy listę nominacji, a następnie internauci oddają głosy, wskazując zwycięzców poszczególnych kategorii i podkategorii z dodatkowym tytułem produktu roku dla propozycji z największą liczbą głosów łącznie. W 2024 roku głosowanie obejmowało 8 kategorii i 15 podkategorii, natomiast w 2025 roku ogłosiliśmy 9 kategorii i 24 podkategorie, w tym nowe obszary jak sztuczna inteligencja oraz Smart Choice, naszego partnera handlowego. Pozostałe kategorie to smartfony, laptopy i tablety, podzespoły PC, telewizory i projektory, Smart Life, gaming oraz audio. Kategorie zostały podzielone na podkategorie w zależności od popularności danej grupy, to są dwie lub trzy. Wyjątkiem jest kategoria naszego partnera handlowego, w której nie ma podkategorii, a wszystkie umieszczone tam produkty są zaproponowane przez właśnie tego partnera, czyli sklep Media Expert. No właśnie, partnerzy. W tym roku mamy ich aż troje. Poza wspomnianą siecią sklepów są to także marka Honor, nasz partner główny, jak i Plus w roli partnera technologicznego. Wróćmy jednak do samego plebiscytu. Na drugim etapie następuje to najważniejsze głosowanie, w którym dziesiątki tysięcy polskich entuzjastów nowych technologii wskazuje najlepsze produkty. Efektem głosowania jest wybór najlepszego produktu w każdej kategorii, podkategorii. Zwycięzcami będą tu produkty, które uzyskają Największą liczbę głosów internautów, a jest też po co głosować, bo jak co roku spośród wszystkich głosujących, którzy wybiorą swoje typy w każdej kategorii i odpowiedzą na pytanie konkursowe, my wybierzemy zwycięzców. W tym roku nagrody w konkursie organizowanym wraz z plebiscytem Tech Awards 2025 ufundował partner główny plebiscytu, producent smartfonów firma Honor, a także firma Dreame, producent robotów sprzątających oraz Samsung. Ogłoszenie wyników plebiscytu, nazw zwycięskich produktów, usług i zwycięzców konkursu nastąpi 11 grudnia na uroczystej gali. To wówczas ujawniona zostanie lista absolutnie najlepszych, topowych produktów 2025, a ich przedstawiciele otrzymają statuetki. W 10 lat trwania Tech Awards, do teraz już 11 lat licząc ten rok, nominowanych zostało ponad 1200 różnych produktów i usług. Rozdaliśmy kilkaset statuetek. Szacujemy też, że ponad pół miliona użytkowników oddało w poprzednich latach nawet 2 miliony głosów. Co ciekawe, taka technologiczna ciekawostka, w 2016 roku już wyprzedziliśmy mocno czas, bowiem gala wręczenia nagród w tamtym roku była pierwszą w Polsce transmitowaną tego typu w 4K i 360 stopniach. A co się będzie działo w tym roku? To musicie sprawdzić już sami. Wbijajcie na stronę, link w opisie, a później 11 grudnia na pewno zobaczycie podsumowanie całej gali. Do zobaczenia.